Możemy jechać. Fuck. To mi się nie podoba, że on, yy, że on się mnie pytał te bronie. Padaj. O fuck. No i z drugiej. No nie! Zawsze chcę kliknąć jeden i mi wybiera tą samą broń. Znaczy nie tą samą, tylko muszę wybierać od nowa. Tu nikogo nie ma.
Sprzedam Opla.
Tu nikogo nie ma. No. Hmm. Dobra. Ach, kurde, i z tyłu. A, say when... A, dobra, nie przeczytałem tego. Przepraszam. Fuck. A, i z dołu wyszedł. O, jest, dobra, mam. Kurde. No i co? Myślałem, że jak po dwa postrzelam, to i tak się gdzieś tam trafi. A to gówno. Wcale tak nie jest fajnie. I z tyłu. Za dużo osób. No nie wiem, ostatnio było trzydzieści dwa, to było za dużo. Myślałem, że jak ustawię szesnaście, to będzie spoko. A, fuck. A, kurde. Nikt jeszcze nie dał podstawowej porady w C S. Wszyscy dali już. Dobra. O, fuck. Kurde. Zmień serwer na trzydzieści dwa sloty. No może od razu na tysiąc. Że to się już się grać nie da na szesnastu. Dobra, moi drodzy. Zmieniamy, wyjść do menu głównego. Zmieniamy serwer, żeby nowe osoby mogły być i zmniejszy, zmniej, zmniejsz, zmniejszymy ilość osób.
Dałeś swipe dlaczego?
Graj, serwer społeczności. To co, na dziesięć?
To jest, to nie jest, kurde. O, taki. Pokaż informację. Tu dołącz. Linka. No okej. A mogę guns? No nie. I co to znaczy, że ja teraz będę musiał z jakąś bronią randomową biegać? Kurde, to chyba Pasza z nami gra, jest A K Biceps. Nie rozumiem tego. Dobra, ale to jest już chyba Team Deathmatch, wiecie? O, bandyta z nami gra, <laughs> zajebiście, to dzisiaj jest... Kurde. A czemu on miał akacza, a ja nie miałem akacza? O, teraz już mam coś. W życiu z tego nic nie trafię. O, czekajcie. A, w dupę. Mi od tyłu wziął. Co, może zagrasz Face It? Co to jest Face It? F trzy naciśnij. Co daje F trzy? Nagev mam jakiś. W życiu takiej broni nie miałem w tej grze. Coś słyszę. Moje kroki? O fuck, Boże, to przestraszyłem się. <laughs> Niemożliwe, tak podziurawiłem. B, otwórz menu kupna. Jeden losowa broń. O! Kurde, twój czas minął. Naprawdę. O, teraz kupię sobie coś normalnego. Dobra, B. Y, karabiny. Który jest ten zwykły? To jest zwykły. No, zajebiście. O to mi właśnie chodziło. A, fuck, dobra. Teraz to zacznę grać. Jeszcze... No i czemu znów losową? Przecież mi to kupowanie tak długo, dużo czasu zajmuje. Jest pierwszy kill. Może się nauczę kupować. Idę za tym typem, bo on jest jakiś dobry.
F jeden mówią. Losowa broń jest teraz wyłączona. Dobra, zajebiście. Dzięki. Dzięki. Dobra. Kurde, jakiego zrobił skoka. Okej, i co? Będę miał znów... Dobra. Palić to. Dobra. Ach, kurde, tego już się nie udało. Nie jestem najgorszy! Mam już pięć kili. A tu są moi, dobra. O, o fuck, z góry. Czy zmienię serwer? No nie, no na razie ten. Szkoda, że nie ma tak, że można powywalać ludzi po jednym, po jednej grze. A. Zawsze kucam jak strzelam, bo widziałem, że to działa. No jest tylko dziesięć slotów, a jak chcecie grać na więcej? Nie da się, wcześniej graliśmy na szesnaście i było kurde średnio. Jep, mnie załatwił. To jakiś dobry koleś. sześć kili. Moi do... Off. Aj kurde.
Patrzę na minimapę, żeby... Muszę też patrzeć na ekran. Aj kurde, drugiego nie, się nie udało. Poprzedni nie był dobry. Moim zdaniem za dużo było na nim osób. szesnaście osób to jest za dużo na deathmatch taki. No się nie da nic, ja sobie chcę tu poćwiczyć, przynajmniej kogoś strzelić. Ale tak kutazik ze mnie. Skoczyłem, kurde. Fuck. Gdzie on jest? Tu? Fuck. Dobra, zginął. Się wszyscy pochowali. Aj. I co? Nie lubię snajperów. Bo zabijają jednym strzałem w głowę. O kurde. Areny? Jeden na jeden? Aj fuck. Pociął mnie tym nożem. Jeden na jeden, ale jaki to jest? One się jakoś nazywają? Arena albo coś? Ja bym chciał mieć taki, że ja... No ale ja wejdę na arenę, to znowuż ja będę musiał czekać później piętnaście minut, zanim mi kogoś wylosuje, nie? No i co? Dobra. Na Jarokowym jest bodajże siedemnaście slotów, ale to jest jeden na jeden siedemnaście. No to ja dalej nie wiem, jakby to miało działać. Muszę się Izaka zapytać. O, zajebiście. No ale jeden, patrz, trzydzieści dwa sloty Team Deathmatch zrób. Nie da się grać na trzydziestu dwóch slotach. Jest gówno wtedy.
A? Ale mi wywalił, kurde, to jakiś snajper był. No nie, to ten koleś to jest snajper. Fuck. On tutaj gdzieś był, nie? So, mogę ci zapodać arenę. Tori, to wejdź na TeamSpeak. Aha, bo ty, ty możesz wejść, czy nie możesz wejść? A ty jesteś, czekaj, Tori, ja cię przerzucę i mi powiesz, o co chodzi. No Tori, i o co chodzi w tej arenie, co?
No, że masz tak, że masz jeden na jeden na, na takich jakby arenkach małych.
No dobra, no ale jakie miałem szanse na to, że ja akurat będę tym jeden na jeden, a nie będę patrzył, jak inni grają?
I y, bo to jest tak, że ci, że ty grasz i gra pięć innych par na, na arenkach.
Aha, czyli ja gram i inni grają i ogólnie ten.
Tak.
A, dobra, to może być dobre.
I jak wygrasz, to ci daje, to ci daje wyżej tego, wyżej przeciwnika.
O Boże, a jak przegram ciągle, będę przegrywał, to wywali mnie z serwera?
No to będziesz, nie, to będziesz w tej samej tej i będziesz miał innych przeciwników.
No jak innych, jak ty mówisz, że ich jest tam czternastu slotów czy coś.
dwanaście slotów to ty dostaniesz tego, który, który przegra w wyższej, na wyższej arenie.
Aha. No a jak, kiedy się to kończy? Jak będę non-stop przegrywał, to co się stanie?
Ni- nic się nie stanie.
Mhm. No dobra, to zrobimy przerwę i po przerwie ten. I po przerwie mi powiesz, o co w tym chodzi, okej?
To masz, wrzuciłem ci na T S A. Mhm. No to wejdź najlepiej.
No, znaczy ja się za...
Wrzuciłem ci na T S I P.
No dobra.